Cześć, witajcie w moim drugim odcinku przygód z Minecraft. Więc dzisiaj zajmiemy się budową domu pułapki. Jak tu widzicie, na razie włączę sobie tryb Creative, będzie mi łatwiej go budować. Pokażę wam, jak go zrobić, więc zaczynamy. Potrzebujemy obsydian. Zaczynamy. Zbudujemy jakieś 5 na 5. 4, 5. Raz, odstęp na drzwi. Tutaj to. Teraz raz, dwa, trzy. O! Tutaj będzie tak. Tutaj następna warstwa. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Daszek. Raz, dwa, trzy. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Obsydian możecie uzyskać ze zgaszonej lawy. Wystarczy ją zalać wodą, to wszystko. To dla początkującego gracza, jak chcecie wiedzieć. Dobra. Teraz zajmijmy się mechanizmem. Wykopujemy tu dziurę. 3 na 3 na 2. No niech to. Widzicie, jak to tu się dzieje, więc postawię ziemię i warstwa, więc TNT potrzebujemy. Dobra, TNT. Piach. O, zakrywamy to piaskiem. O, widzicie, piasek potrzebujemy. O, dobra. I teraz tak, płytki naciskowe. 1, 1. Teraz drzwi stalowe. Jeden kobel tu i wszystko gotowe. Pokażę wam, jak to działa, dobra? Tylko ja go wymyśliłem. Dobra, wchodzimy. O, zawala się. Co to? I bum. Ja nie umarłem, bo ja byłem na trybie Creative. Dobra, więc dzięki za oglądnięcie. Cześć! Cześć!